Słuchajcie, jak wygląda OneStep? Dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać, natomiast pierwsza kwestia, którą tutaj muszę zaznaczyć, to pamiętajcie, że OneStep OneStepowi nierówny, bo lakier lakierowi nierówny. Czasami OneStep wygląda idealnie i nie trzeba robić nic więcej, a czasami OneStep ani dwuetapowa korekta nie jest w stanie pomóc, trzeba robić ostre cięcie i tak dalej. W naszym fachu ciężko to ocenić. W wielu przypadkach oczywiście jest to trafne nasze ocenianie, natomiast są przypadki, w których ciężko ocenić, czy samochód potrzebuje jednoetapowej czy dwuetapowej korekty, albo inaczej, może nie ciężko, tylko nam się wydaje, że będzie dwuetap, a na przykład po dwuetapie wychodzi słabo, no i trzeba to podciąć, żeby klient był zadowolony, żeby to ładnie wyglądało, ale czasami jest odwrotnie, na przykład lakier wygląda na bardzo porysowany, a schodzą rysy od dotknięciem, dotknięcia magicznej różdżki, więc zdarzają się takie przypadki, praca wtedy jest przyjemna. I teraz mamy tutaj taką insygnię właśnie, w której spodziewaliśmy się, że OneStep nic nie da, bo klient zażyczył sobie One Stepa, natomiast ku naszemu zdziwieniu wychodzi to bardzo ładnie. Teraz Wam pokażę element, który jest fabrycznie, fabrycznie porysowany. Po prostu jest porysowany i pokażę Wam na następnym klipie, czego użyjemy, jak to wypolerujemy bez jakby cięcia filmowego, czyli w przyspieszonym po prostu tempie i zobaczycie, jak efekt wygląda. Natomiast tu jeszcze chcę jedną rzecz zaznaczyć, aby on pięknie się świecił i nie miał mas i tak go finiszujemy, tak jak w poprzednich filmach mówimy, zawsze po One Stepie robimy sobie Essensa na finiszowym padzie. Teraz chodźcie, zapraszam Was, zobaczycie sobie, jak wyglądają drzwi. Zobaczcie sobie, jak tragicznie wygląda ten lakier. Ktoś mógłby powiedzieć, że samochód uczęszcza na szczotki, bądź jest po prostu wycierany po samym spłukaniu e, mikroproszkiem. E, jest po prostu spłukany i wycierany na, że tak powiem, brudnym lakierze ręcznikiem. Więc jak widzicie, rys jest po prostu bardzo dużo. Tu jeszcze chodźmy, zobaczymy tą górę. No nie wygląda to dobrze. A przede wszystkim jest to czarny lakier, więc w lecie, no wiecie jak to wygląda. Coraz więcej osób ma świadomość, że te lakiery są bardzo porysowane. Utrata tego koloru, jakości, tej głębi jest bardzo duża i właśnie w lecie jest największy wysyp klientów, że chcieliby po prostu odmłodzić swój samochód i tak dalej. W zimie te samochody mogą się rysować bardziej, bo ktoś na przykład, nie wiem, chce uniknąć trzy tysiące złotych mandatu za nieodśnieżenie samochodu, więc co robi? Bierze szczotkę i jedzie po tym samochodzie. Jest odśnieżony, jest, nie widać, bo jest mokro, rys, więc te rysy przyjdą w lecie z podwójną siłą i wtedy okaże się, że nasz samochód już nie jest taki piękny, jak był wcześniej. A teraz pokażemy Wam, co używamy i samą pracę i przebieg tej pracy. Pierwszym padem, którym zaczniemy pracować, to jest pad z Rupesa, żółty. Drugim padem, którym będziemy to finiszować, jest to pad z Light Country. Jest to pad czarny, bardzo miękki. Do pada żółtego Sonax Profiline E X zero cztery zero sześć, taki średni.
Średnio wycinająca pasta, czyli tu macie oznaczenie od jeden do sześciu jest to czwórka, gloss, czyli taki efekt szklistości, jest to szóstka i do finiszu stricte Pan Essence u nas zawsze obecny, jest to bardzo fajna pasta, która niweluje wszystkie mazy i tak dalej, później po odtłuszczeniu lakieru, po tym wszystkim, a lakier wygląda po prostu pięknie. A więc co, zaczynamy pracować na jednym elemencie. I teraz, moi drodzy, zobaczcie sobie, jaka różnica jest po takim szybkim przejeździe One Stepa. Są jakieś małe mikroryski i tak dalej. Tutaj jest ta większa, którą trzeba byłoby wyciąć. Natomiast zobaczcie sobie, jaka jest różnica w kolorze, w ilości rys, które zeszły na tym lakierze. W kolorze mam na myśli, zobaczcie, jaki wypłowiały jest ten element niespolerowany, a jaki, jaka różnica jest na elemencie, który został spolerowany. Różnica jest po prostu kolosalna. Rzadko się zdarza, żeby samochód, żeby lakier w samochodzie tak łatwo dał się spolerować, bo nie, nie spędziliśmy nad nim wiele czasu. Jak widzicie, w zasadzie w oryginalnym czasie jest to pięć minut na Essensa i żółtą gąbkę.
I w tym przypadku możecie zobaczyć, jak praca w detailingu może być przyjemna. Oczywiście takie przypadki zdarzają się rzadko, żeby po one stepie wychodziła taka różnica. Natomiast do czego zmierzam? Do tego, że pokazaliśmy Wam kombinację pada żółtego Rupesa i pada czarnego z Like Country i taką pracę jesteście w stanie sobie sami, nawet w garażu, jeżeli macie do tego warunki, wykonać, a auto wtedy będzie sto razy ładniej wyglądało niż jakbyście po prostu umyli. Broń Boże, nie glinkowali, jeżeli nie robicie korekty, ale umyli, położyli tylko wosk. To tutaj będzie różnica, no sami widzicie jaka.